Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko i bardzo pięknie na karcie dnia, kochani, która wczoraj, jeżeli ktoś oczywiście przeglądał posty na Magicznej, ja wczoraj zaznaczyłam, moi drodzy, że zrobimy sobie tą karciochę na dzisiaj, właśnie dzisiaj, moi drodzy, a nie w przeddzień, jak to robimy zazwyczaj, bo, moi drodzy, po prostu nie miałam wczoraj możliwości takiej, żeby na spokojnie usiąść i tą kartę po prostu dla Was zrobić. Więc, moi drodzy, wszystkich miłośników karty dnia, aby zobaczyć, jaka energia tutaj do Was idzie, zmierza, co ciekawego będzie się u Was dzisiaj działo, z czym możecie się spotkać, być może jakieś rady ostrzeżenia, bo tutaj różnie, kochani, te karty się układają, więc to, co zobaczę, to, co tutaj gdzieś, słuchajcie, wylukam, to, moi drodzy, oczywiście Wam powiem. Dobra, ja tasuję karciochy, kochani, tasujemy karciochy, żeby zobaczyć, co tutaj się, kochani, dzieje. Będziemy sobie też robić oczywiście tygodnióweczkę, moi drodzy, ale to w późniejszych godzinach. Dobra, a tymczasem karciocha dnia. Dobra, co się będzie działo dzisiaj u każdego znaku zodiaku? Co się będzie działo dzisiaj u każdego znaku zodiaku? Co się będzie działo w dniu dzisiejszym u każdego znaku zodiaku? Dobra, kochani, i zaczynamy tradycyjnie od tego, czemu dzisiaj sprzyja energia, więc w co dzisiaj warto pakować, moi drodzy, swoje siły. Więc sprawdźmy tutaj wszystkie trzy karciochy, żebyśmy wiedzieli co i jak. Słuchajcie, powiem tak, dla osób, które wahają się w podjęciu jakiejś pewnej decyzji, bo tutaj ewidentnie pokazuje się sytuacja, nie wiem co zrobić, Magda, waham się, czy pójść w prawo, czy w lewo, bądź coś na ten styl, bo tutaj wiecie co, mogłabym to też powiedzieć o zmienności nastrojów, ale ja jednak tego tutaj nie widzę przy dalszych kartach. To jest raczej taka sytuacja, że karty pokazały mi tą grupę, słuchajcie, Was, która właśnie waha się w podjęciu decyzji. Nie wie, co ma zrobić. Raz jest upewniona w tym, że powinna wykonać taki, a nie inny manewr, a za chwilę na przykład siada i mówi, nie, no może jednak nie, bo zjada Was na przykład strach, niepewność i cholera wie, co tam jeszcze, tak? Wiecie, o co chodzi. Ale w każdym bądź razie mamy tutaj ewidentnie zaznaczone po prostu osoby niepotrafiące, wahające się podjąć jakąkolwiek, kochani, decyzję. Karty dalsze pokazują, kochani, żeby dobrze się do czegoś przygotować, żeby zrobić sobie pewnego rodzaju plan. Ja to tak widzę. Słuchajcie, jakieś rozważenia głębokie zrobić. Być może takie tradycyjne, słuchajcie, za i przeciw, tak? Więc tutaj też weźcie to, kochani, pod uwagę, bo czasami te karty, słuchajcie, ewidentnie nam po prostu jakby pokazują, okej, masz wątpliwości, to może rozpisz sobie to wszystko. Co będzie, jeżeli wykonasz ten ruch, a co będzie, jeżeli wykonasz inny ruch? I bądź gotowy do nowej drogi. Słuchajcie, bo tutaj ewidentnie karty też jakby, nawet jakbyście mieli tego nie rozpisywać, nie szukać rozwiązania, nie rozmawiać z kimś o tym problemie, bo słuchajcie, ta karta też może mówić o tym, że doradź się kogoś, tak? A więc pójdź Znaki ziemskie. Jeżeli macie tutaj przyjaciół czy jakieś osoby takie, no wiecie, z którymi warto by było o tym podyskutować, to mi się tutaj zaznaczają znaki ziemskie, byk, panna, koziorożec, z którymi warto być może o tym porozmawiać, o swoich wątpliwościach, o swoich wahaniach, o tym, aby ktoś Wam spróbował coś doradzić, bo to też jest jakby taka opcja: doradź mi, poradź mi, powiedz, co o tym sądzisz. Możecie Wy sami to rozpisać, jak powiedziałam, pójść po swoją własną mądrość do głowy, kierować się prawdziwością, kierować się szczerością. Więc tutaj na przykład, jeżeli ktoś z Was na przykład zastanawia się nad kwestią słuszności w podjęciu jakichś pewnych decyzji oczywiście, to pokierujcie się faktami, nie jakimiś nadziejami, fantazjami, marzeniami, bo ktoś mi coś obiecał, ktoś tam coś mówił, że zrobi. Fakty, fakty. Tutaj mają pojawić się prawda, szczerość i fakty. I na podstawie tego, co Wy faktycznie, fizycznie macie w ręku, to tym się kierujcie. Nie jakimiś rzeczami, że no to może zostanę, bo Zenek obiecał, że tam nie wiem, nie wiadomo kiedy, ale że coś tam chce albo nie chce, ale Wy nie widzicie idących za tym czynów. To są tylko słowa, więc Wy macie kierować się faktami i słuchajcie, i tutaj podjąć tą decyzję. Energia będzie temu sprzyjała, Waszej mądrości, Waszej prawdziwości, moi drodzy, Waszemu skrupulatnemu przyjrzeniu się sprawie, abyście mogły rozpocząć nową drogę. Jest na to dobry czas, żeby tą nową drogę rozpocząć, spakować się, wyjść, rozpocząć nowe przedsięwzięcia, rozpocząć nowe zadania, rozpocząć nową pracę, rozpocząć nowy związek, rozpocząć życie na nowo, tak? Bo to jest taka karta zerowa, zacznij to wreszcie. Już przestań się wahać, pójdź po mądrość do głowy, doradź się, rozpisz to, kieruj się faktami. Tak bym to, kochani, ja osobiście widziała. Dobra, a tymczasem sprawdzamy każdy znak zodiaku. Co dzisiaj u baranka? Baranek, słuchajcie, będzie dzisiaj w pułapce w klatce, którą możecie oczywiście sobie samoczynnie, słuchajcie, zrobić, bo to jest karta bardzo często myśli, które nas nawiedzają, które nam przewalają się przez głowę, ale jednocześnie, moi drodzy, pokazujące, że te myśli nie są fajne, nie są pozytywne, nie są budujące, tylko niestety dołujące, czyli takie, gdzie my po prostu wszystko widzimy w czarnych kolorach, wszystko widzimy w czarnych barwach, narzuca nam się jakiś pesymizm, kochani, na głowie i niemożność ruszenia do przodu. To jest raz. Mogą też być osoby, które utknęły w czymś, co nie jest dla Was wygodne. Być może, słuchajcie, w decyzjach <laughs> utknęłyście. Może taka sytuacja być. Może to być sytuacja utknięcia w jakiejś relacji, w jakiejś pracy, z której byście miały ochotę wyjść, ale ona Wam, jakoś tego nie robicie być może, ale jest to też taki pewnego rodzaju więzienie, ciężar dla Was, tak? Czyli ktoś mógłby powiedzieć: Magda, ja mam tak spierdzieloną robotę, albo ja mam tak spierdzielony związek z Zenkiem, Kasią, wiecie o co chodzi. Jest to moja pułapka, ponieważ z tą osobą mam kredyt, dom, dziecko, psa, kota, tak? Albo na przykład mam tutaj, to jest moja firma, ja jej nie mogę teraz zamknąć, bo coś tam, coś tam.
Wiecie, o co chodzi? No i utknąłem czy utknęłam w czymś. Mogą to też być jako dniówka zwykłe przeszkody i jakieś, no dobra, przeszkody na drodze dzisiaj do realizacji czegoś. Czyli załóżmy, zabieracie się za coś i to nie wychodzi, bo coś tam się poknociło, bo coś nie poszło, bo coś obróciło się powiedzmy nie tak, jak powinno. Więc to też, kochani, weźcie pod uwagę. Może Wam się też coś popsuć. Pomyślałam o tym, że mogą być barany, którym się dzisiaj coś popsuje. Albo coś będziecie robić, układać i to nie pójdzie. To też weźcie, kochani, pod uwagę. Co dzisiaj u nas, byczki? Słuchajcie, no byk zagoniony w pracy, pełno roboty. Słuchajcie, no może tak być, bo ja jeszcze dzisiaj no tą tygodniówkę jeszcze muszę Wam podpisywać na maila, na messengery, bo tutaj przez weekend się tego nagromadziło, więc ja na pewno zarobiona będę. I być może co niektóre byki również, więc ta karta może po prostu sugerować, masz dużo byku na głowie dzisiaj, tak naprawdę będziesz mocno taki zaorany, obciążony pracą. Co niektórzy mogą, słuchajcie, fizycznie wybrać się może na jakieś zakupy, <laughs> których będzie ciut za dużo, to tutaj może delikatne ostrzeżenie, że czy ty na pewno, byku, aż tyle tego wszystkiego potrzebujesz? Ale to już nawet nie w tym rzecz. Druga sprawa, obciążenie jakiekolwiek. Możemy też nie czuć dzisiaj sił witalnych. Możemy czuć się tacy bardziej osłabieni, a nie mieć siły do takiej pracy, jakiej na przykład mieliśmy wczoraj czy przedwczoraj. Oczywiście zabierzemy się za nią, oczywiście damy radę, ale możemy odczuwać większe takie zmęczenie. Wiecie, o co chodzi? Czyli robię, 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 ale nie czuję takiej zajebistej energii, tylko takie właśnie przemęczenie, przytłoczenie tą pracą. Jeżeli jesteście przytłoczone, przygniecione, obciążone czymkolwiek innym, redukujcie to, zmieńcie to, bo tutaj faktycznie też może się pokazywać sytuacja, że trzeba być może jakiś ciężar z pleców już zrzucić. Co dzisiaj idzie do bliźniąt? A u bliźniąt, kochani, energia powinna być. Ja tu widzę, jeżeli to nie jest karta osobowa, do której zaraz przejdziemy, to może to wskazywać, słuchajcie, że wy dzisiaj macie plan, jakiś cel do zrobienia i po prostu nie skończycie, póki tego nie zrobicie, tak? Wiecie, o co chodzi. Więc być może, słuchajcie, dzisiaj bliźniak wstaje i mówi, tak Magda, ja dzisiaj muszę iść na grzyby, a tak Magda, ja dzisiaj muszę zrobić to, to, to i tamto i po prostu nie ma bata, ja się dzisiaj za to zabieram i ja to muszę dzisiaj skończyć, bo ja chcę to dzisiaj zrobić, skończyć, zacząć czy cokolwiek. I ta energia Was będzie pchała, tak? Taka pełna, słuchajcie, pasji, bo Wy macie jakiś cel. Może też być przyjemny cel, na zasadzie chcę sobie kupić buty i tak się już tym jaram, że po pracy polecę w tym kierunku, że po prostu aż mnie roznosi.
Karta osobowa, jeżeli macie romanse, albo jeżeli jest jakiś chłoptaś, którym do Was podbija, moje drogie bliźniacze kobiety, <laughs> czy też tudzież oczywiście w drugą stronę Wy, moi drodzy bliźniacy mężczyźni, być może macie jakąś laskę na oku, bo to jest taka opcja, że może tutaj ktoś nam się podobać, może ktoś do nas podbijać, może ktoś z nami flirtować, możemy być obiektem czyichś westchnień i na odwrót, czyli odwróćcie sobie tą energię, albo po prostu z kimś romansować, wdać się w romans, wdać się w flirt, kontynuować romans, bo to jest taka typowa karta kochanka czy pobocznego partnera. Co dzisiaj u raka? U raka, słuchajcie, dzisiaj jest jakiś proces bramy przejścia. Mam takie wrażenie, że popchniecie jakąś sprawę do przodu, że coś już zostanie w tyle za wami, więc nawet dobrze, bo jeżeli się tutaj czymś rak zajmuje, coś jest tutaj ważne, musi się nad czymś skupić, coś tam musi dzisiaj zrobić, to bardzo wielce prawdopodobne, kochani, że to się uda, bo tutaj pchniecie jakąś sprawę do przodu, tak? Więc tutaj zajmiecie się czymś i to pójdzie do przodu, to pójdzie dalej. Zostawicie już jakiś temat, czy też jakiś proces, cokolwiek za sobą, z tyłu, za drzwiami. To też może być sytuacja, jeżeli mieliście ostatnio gorszy czas, jakieś takie chmury ciemne nad głowami, tak, jakiś taki troszeczkę trudny czas u raka, bez względu, słuchajcie, na okoliczności, nie będę nawet teraz wymyślać, bo to nie o to chodzi, to dzisiaj możecie poczuć się lepiej. Możecie ten właśnie trudniejszy czas, drogie raki, zostawić za sobą i pomalutku, że tak powiem, iść do przodu. Już bym powiedziała tacy bardziej nie tak mocno dociążeni czymś, co przykładowo gdzieś tam no, we wcześniejszych dniach być może Was dociążała, bo to jest taka karta przejścia, przechodzę dalej, już nie będę tak bardzo tutaj przeżywać czegoś, myśleć o czymś, dołować się z jakiegoś pewnego powodu, tak? Bo zostawiam ten ciemniejszy czas za sobą, dzisiaj czuję się lepiej, czuję się lżej. Możecie też planować wyjazd fizycznie, bo tutaj jest również taka karta mówiąca o wyjeździe z domu albo podróżować dzisiaj więcej, przemieszczać się więcej, bo to też może być tak, że już gdzieś siadacie za kółko i dzisiaj, Magda, mam dużo spraw do załatwienia, będę jeździł po mieście, będę jechał gdzieś tam coś załatwić. Więc taki proces też tutaj się pokazuje. Co dzisiaj u lwa? Super dzień, super dzień, super radocha, pomyślność, uśmiech, zadowolenie, szczęście, słuchajcie, euforia, podwyższone wibracje, mega energia, słuchajcie, no nie mam co tutaj dodać. Rozjaśnienie umysłu, pogoda ducha, słuchajcie, wyjaśnienie pewnych rzeczy, które być może, jeżeli jest jakiś lew, który miał coś niewyjaśnionego albo nie wiedział, co sądzić, co zrobić, To dzisiaj te Wasze główki się rozjaśnią, moje drogie lwy, i będziecie wiedzieć, co zrobić. Jakaś sytuacja się wyjaśni. Załóżmy, chcielibyście, żeby coś się wyjaśniło. Jest duża szansa, że to się stanie, bo rozjaśnienie tematu czy jakiejś sprawy też może tutaj, kochani, nam się pokazać w tej karcie. Ogólnie bardzo pozytywny, radosny, słuchajcie, sympatyczny, wesoły, pełen energii dzień, tak jakbyście były, drogie lwy, w swoim sosie. Nic więcej nie powiem, bo to jest najlepsza karta w tarocie. Dobrze, lecimy sobie z panną. A u panny dzisiaj leci wieża. Słuchajcie, ja mam takie wrażenie, że ta wieża to nie jest nic jakiegoś drastycznego dla Was, tylko że Wy ją sami wykonujecie. Robicie dzisiaj jakieś porządki, nie wiem, w chacie nawet. Otwieracie szafę i mówicie, po cholerę ja mam tyle ciuchów, butów i cholera wie czego. Muszę wypieprzyć to, tamto, sramto i owamto, bo w tym już nie chodzę, to jest za ciasne, tamto już mi się nie podoba. Muszę zrobić po prostu porządki. Czyli w szafie, w garderobie, słuchajcie, nie wiem, w kuchni, w czymkolwiek innym, ale gdzieś pomyślałam o porządkach domowych, tak? Więc być może ktoś wyrzuca dzisiaj niepotrzebne rzeczy, które już po prostu kompletnie nie są Wam do czegokolwiek potrzebne. To jest jakby pierwsza rzecz. Możecie też oczyszczać, sprzątać swoje życie, robić redukcję znajomych, słuchajcie, odcinać się od rzeczy toksycznych, które gdzieś już Wam na przykład nie służą. Bardzo głęboko zastanowić się nad tym, po co ja to trzymam, po co ja się z nim zadaję, po co ja w tej energii takiej, bym powiedziała, ucieśnionej czy złej jestem. Ja mam takie wrażenie, jakbyście to Wy robiły jakieś porządki, tak? Albo Wy chciały, że tak powiem, tą swoją przestrzeń troszeczkę oczyścić, nawet energetycznie, słuchajcie, to nie muszą być przedmioty latające. To może być sytuacja, ja muszę się oczyścić z czegoś energetycznie, żeby poczuć się tutaj zwyczajnie lepiej. No chyba że będzie jakaś panna, która dzisiaj nagle i niespodziewanie, słuchajcie, no coś się posypie, załóżmy wasz plan, wasz pomysł na coś i powstaną jakieś okoliczności, które no mogą, że tak powiem, w tym planie nie wypalić. Co dzisiaj uwagi? Dobry czas, jeżeli chodzi o, słuchajcie, o komunikację z ludźmi, więc jeżeli tutaj gdzieś na tle zawodowym czy domowym, relacyjnym musicie dzisiaj z kimś pogadać, słuchajcie, współpracować, komunikować się, dogadywać się, bo to też mogą być jakieś, wiecie, idziemy do klienta, musimy z kimś coś obgadać i tak dalej. To tutaj jest dobry czas na porozumienie, na taką sytuację, gdzie naprawdę fajnie będziemy dogadywać się z ludźmi, dobrze się z nimi komunikować, towarzysko się udzielać i będzie to takie spójne, będzie wspólny mianownik. Ale słuchajcie, to jest jedna rzecz. Natomiast w kwestii relacji, miłości, ta karta bardzo mocno podkreśla i mówi o takiej sytuacji, ja bym chciał z Tobą czegoś więcej. Ja nie mówię, że będą wagi, które będą się oświadczały czy zaręczały, chociaż ta karta to dokładnie, kochani, do nas mówi.
Ale mogą być wagi, które zwyczajnie, słuchajcie, traktują jakąś osobę w swoim otoczeniu bardzo ciepło, bardzo miłościowo i gdzieś ta osoba jest dla wagi, ewentualnie odwrotnie, słuchajcie, osobą, z którą chcą jakby to bardziej zacieśnić, chcą czegoś więcej, chcą tutaj pchać tą relację do przodu. To jest karta spotkań, to jest karta randek. Być może, słuchajcie, będziecie się z kimś umawiać na randkę, na wyjście, na spotkanie, takie, wiecie, relacyjno-miłosne, bądź planować to z daną, kochani, osobą. Możecie też robić coś w domu, coś w mieszkaniu, bo to jest też karta ogniska domowego, więc być może jest coś, co chcecie zrobić, kupić, wykonać właśnie w waszych domach czy mieszkaniach. Dobra, co dzisiaj u Skorpiona? U Skorpiona dzisiaj czas, w którym Skorpion prawdopodobnie albo coś, słuchajcie, otrzyma, albo sam sobie coś kupi. Bo to jest taka karta, gdzie my się cieszymy, że mamy coś, tak? Wiecie, to jest taka jakby karta myślenia troszeczkę o sobie, myślenia o tym, żeby dla nas było coś dobrze. I bardzo często ta karta przedstawia taki dobrobyt, taką hojność, pieniądze, prezenty, zakupy, i wiecie, jakaś inwestycja w coś. I my mówimy tak, tak, zajebiście, to wszystko jest moje, wreszcie to mam, ale mi się to podoba, chcę tego, pragnę tego, kupię sobie, a co? Wiecie? Więc być może w takim nastroju co niektóre skorpiony są, że na przykład dzisiaj stwierdzą, a co mi szkodzi, kupię sobie na przykład to, czy to, czy tamto, czy owamto, bo mi się to podoba, bo ja chcę to mieć, bo ja zawsze pragnąłem, czy pragnęłam to posiadać. No i zwyczajnie taki ruch na przykład wykonacie. I wy faktycznie będziecie potem siedzieć w chałupie i cieszyć się z tego, że to posiadacie, że to macie, że macie na przykład, ktoś sobie kupi biżuterię, bo tutaj akurat biżuterię ktoś podziwia, mam to, mam to, super, zajebiście. Ale to jest takie troszeczkę myślenie z takiego poziomu ja. Nie to, że dla domu, dla rodziny, dla kogoś, tylko że ja tego chcę. Tak? Więc weźcie to, kochani, pod uwagę, że tutaj jest jakby takie troszeczkę samolubstwo pokazane, mówię to w cudzysłów, bo oczywiście uszczęśliwiajcie siebie, ale takie samolubstwo na zasadzie, że to jest moja myśl, mój plan, moje zakupy i ja tego chcę. Możecie też, kochani, coś otrzymać. To nie musi być przedmiot. To może być list, wiadomość, telefon, cokolwiek. Coś, co jest dla Was ważne, bo Wy tego chcecie i możecie to też, kochani, właśnie otrzymać. Strzelec.
Och, strzelec, kochani, jest czymś dobity, przytłoczony, ale to już mnie wcale nawet, kochani, nie dziwi. <laughs> Naprawdę mnie to nie dziwi, tylko ja się zastanawiam, jak długo będziecie sobie ranić się, moi drodzy, bo to jest taka karta, która tutaj ewidentnie pokazuje, że koleś, słuchajcie, mógłby sobie oczywiście zrobić dziarę w postaci jednego miecza, ale nie, no po co, można sobie zrobić 10. Więc ten ból zadajecie sobie być może dosyć długo już. I ja się zastanawiam, ile jeszcze strzelec będzie się ranił i ile jeszcze będzie znosił pewnych, słuchajcie, tutaj no takich mocnych, konkretnych ciosów na swoje plecy. Bo jest to karta przytłoczenia, przygniecienia, ja już nie mam siły, jest mi źle, jestem nieszczęśliwy, nieszczęśliwa, jestem poraniona, gówno z czegoś mam, tak? Boli mnie jakaś pewna sytuacja, rani mnie jakaś pewna sytuacja, jest mi źle w czymś. I ja się zastanawiam właśnie, ile jeszcze, strzelcu drogi, ty będziesz tego znosić. Ile jeszcze będziesz marnował swojego pięknego, zajebistego życia na takie coś? I proszę tutaj o odpowiedź wszystkie strzelce, bo ja jestem naprawdę, słuchajcie, no w dużym takim zaskoczeniu, ile czasu można marnować na bezsensowność albo na coś, co nie rokuje. Być może co niektóre strzelce po odsłuchaniu karty dnia stwierdzą, masz rację Magda, czas to zakończyć. I faktycznie dzisiaj przerwiecie ten proces takiego czegoś do niczego, nie? Ale to dajcie znać, strzelce. Tu jest do Was pytanie, ile jeszcze będziecie marnować własnego życia, czasu własnego życia na coś, co kompletnie Was tutaj nie raduje, nie uszczęśliwia, nie przynosi uśmiechu każdego dnia. Koziorożec dzisiaj. A u koziorożca, kochani, dzisiaj może być sympatyczny dzień, jak najbardziej tak, a nawet powiedziałabym mile zaskakujący, bo to karta bardzo mocno pokazuje pozytywne, miłe, emocjonalne zaskoczenie, więc być może czymś będziecie mile zaskoczone, strzelce, Boże, koziorożce, tak? Ktoś coś powie, ktoś coś zrobi, słuchajcie, i mile Was to zaskoczy. O, no to dziękuję, ale super, no powiedziałeś mi jakiś komplement, zachowałeś się tak, a nie inaczej. Koziorożec powie, ojejku, no nie spodziewałam się, no tak mi miło, tak mi miło. Emocjonalne, miłe zaskoczenie. Niespodziewane takie. Jakiś gest, słowo od jakiejś osoby, może to być oczywiście również jakiś ktoś, kogo kochacie, w kim jesteście zakochane i on mile wobec Was się zachowa i mile Was emocjonalnie zaskoczy. Możecie też, kochani, ponadto, co powiedziałam, jeżeli nawet miłego zaskoczenia nie będzie, być, powiedziałabym, pogodnie nastawione Możecie kierować się głosem serducha, możecie być czymś podekscytowane, czyli takie, wiecie, czuć takie fajne motylki w brzuchu, jestem podekscytowana jakąś tutaj sytuacją i chcieć przez to więcej robić, działać, dobra, jestem tutaj taka podjarana, zrobię to, zrobię tamto, wiecie, o co mi chodzi. Możecie kreować coś, czyli na przykład właśnie poprzez tą ekscytację, takie fajne wibracje, które możecie czuć, możecie też chcieć właśnie coś dekorować, coś robić, kreować swoje życie, zabrać się za jakieś pewne zadania koziorożce. Więc tutaj bardzo taki fajny, bym powiedziała, taki łechczący, słuchajcie, dzień przed Wami. Co dzisiaj u wodnika? Wodniki, uważajcie. Uważajcie, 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 bo możecie mieć wokół Was, słuchajcie, kogoś nieuczciwego, kogoś nieszczerego, kogoś, kto Wam kłamie w żywe oczy albo Wami manipuluje. On doskonale wie, jak coś powiedzieć, jak coś zrobić, jak coś przedstawić, żeby Was zwieść, żeby Was wprowadzić w błąd, żeby Was oszukać, żeby Wami właśnie posterować. Więc to jest taka karta bardziej dla Was ostrzeżenia, bądź ostrożny, bo ktoś nieszczery wokół Ciebie jest. Dodatkowo powiedziałabym, że ta karta również może sugerować sytuację zachowania też ostrożności, żeby czegoś nie zgubić dzisiaj. Wiecie, nie stracić bezpowrotnie. I tutaj gdzieś, no niestety, trzeba to też powiedzieć, żebyście na przykład nie zgubiły kluczyków od samochodu, portfela, telefonu, żeby ktoś Wam tego nie zabrał, tak? Wiecie, o co mi chodzi. Więc tutaj naprawdę zachowajcie dzisiaj ostrożność wobec nawet własnego mienia. Mogą też być, słuchajcie, takie wodniki, które cykorzą dzisiaj i ogarnie Was strach i lęk przed zrobieniem czegoś. Mogłybyście, ale boicie się konsekwencji, boicie się, co będzie, bo to też jest taka karta osoby, która się boi, która się ukrywa, boi się czegoś powiedzieć, boi się wyjść przed szereg. Nie bójcie się, jeżeli ktoś z Was czuje, że powinien coś zrobić albo powiedzieć, to zróbcie to. Weźcie po prostu, przedstawcie swój punkt widzenia, czy to, co Wam na duszy siedzi. Nie chowajcie tego, bo możecie też Wy same się chować, tak jak to się nieraz mówi, uszczypnąć, czy też ugryźć w język, żeby czegoś nie powiedzieć. Akurat w tym przypadku warto tutaj, moi drodzy, mówić. A co dzisiaj u rybki? U rybki, słuchajcie, są jakieś dzisiaj niejasności do rozwiązania. Ja mam takie wrażenie, albo jest coś ukryte, coś jest zatajone, coś jest niepewne i Wy nie wiecie tak naprawdę, co tutaj fizycznie z jakąś sprawą zrobić, czy z jakimś tematem. Księżyc zawsze pokazuje po prostu coś, co jest przed nami ukryte. Jakiś sekret, tajemnica, ale też na przykład taka niejasność czy pomroczność umysłu. Słuchajcie, no nieraz jest tak, że na przykład musimy sobie coś zrobić, popchnąć sprawę do przodu, ale nie wiemy jak. Dlaczego? Bo nasz umysł dzisiaj nie pracuje na wysokich obrotach, nie jest w pełni rozjaśniony, albo chcielibyśmy coś zrobić, ale sprawa, którą się tutaj na przykład ryby zajmują, może pokazywać po prostu taki proces, w którym to nie pójdzie teraz do przodu, droga rybo, bo tu jest za mało danych, tutaj jeszcze nie przyszły jakieś pewne wiadomości, informacje, ty teraz tego nie rozwiążesz, bo ty jeszcze czegoś nie wiesz. Więc jeżeli usilnie jakaś ryba chce, dobra, ja to dzisiaj rozwiążę, ja wpadnę na jakiś pomysł, ja tą sprawę popchnę do przodu, wątpię, bo jest tutaj coś, o czym nie wiecie. Jeszcze coś nie przyszło, jeszcze jakieś informacje nie doszły i dana sprawa nie pójdzie do przodu. Albo wy same możecie, kochani, mieć dzisiaj taki troszeczkę niejasny umysł w wielu kwestiach, nie wiedzieć, co zrobić w wielu kwestiach. Mogą być tutaj jakieś rzeczy utajone przed wami i wy tak troszeczkę błądzicie, bo wy nie wiecie właśnie, ale co ja mam sądzić, co ja mam myśleć, ja nie wiem, co zrobić. Mój umysł dzisiaj jakoś słabo pracuje. Mogą być ryby też, które będą się czegoś bały, czuły niepokój, ale to nie wiem z jakiego powodu. Albo jeżeli jest ktoś, z kim nie jesteście na co dzień, możecie dzisiaj odczuwać za tą osobą tęsknotę. Kochani, tak to wygląda. Słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze szybciutko wahadełeczko do tych kart, żebyście zobaczyły, jak energetyka jeszcze ogólnie sprzyja albo nie sprzyja poszczególnym znakom. Wy nie będziecie go widzieć, bo musiałabym tą rękę trzymać prosto, a fizycznie muszę ją podpierać. Dobrze, poproszę o przekaz dla baranka na dzisiaj. Baranek ma na tak, a więc wychodzimy, drogie baranki, z klatki. Wychodzimy, słuchajcie, nie ładujemy sobie do głowy jakiejś negatywnej energii. Albo też tudzież, jeżeli utknęliście w czymś, to macie szansę wyjść. Poproszę o przekaz dla byka. U byka jest na tak, a więc, moi drodzy, sprostacie zadaniom, ewentualnie zakończcie jakiś trudny czas. Co u bliźniąt? Bliźnięta mają na nie, więc jeżeli chcecie wdawać się w jakieś romanse, flirty, słuchajcie, to chyba energia temu nie sprzyja, mam takie wrażenie, o ile to jest właśnie osoba. Poproszę o przekaz dla raka. U raka jest na tak, a więc drogi raku, do przodu, nie oglądaj się wstecz. Poproszę o przekaz dla lwa. No tu mnie nie dziwi, że jest na tak, bo macie słoneczko. Poproszę o przekaz dla panienki. Droga panno, rób porządki w życiu, faktycznie oddzielaj wszystko to, co ci nie służy. Niech te sprzątanie po tej wieży będzie oczyszczające dla ciebie. Poproszę o przekaz dla wagi. Waga ma na tak, a więc dzisiaj dobry, pozytywny dzień. Umawiajcie się na randki, faktycznie tutaj działajcie. Poproszę o przekaz dla skorpiona. U skorpiona jest na tak, a więc jak najbardziej przyjemności możecie sobie sprawiać, kupować coś, co Wam się podoba.
Poproszę o przekaz dla strzelca. Strzelcu, masz na tak, a więc już kończymy z procesem zadawania sobie ran niepotrzebnych i marnowania życia. Poproszę o przekaz dla koziorożca. U koziorożca jest również na tak, a więc faktycznie słuchajcie, niech się dzieje, niech będzie fajnie, kreujcie swoje życie, czy też inwestujcie swój czas w kogoś, kto jest dla Was miły, sympatyczny i taki, wiecie. Poproszę o przekaz dla wodnika. Wodnik, ostrożność na 2 razy. To znaczy w sensie macie również energię na tak, a więc nie bójcie się, jeżeli chcecie coś powiedzieć, ale też i miejcie oczy szeroko otwarte. No i rybki. I u rybek jest na tak, a więc energetyka, co by nie było tutaj ukrytego, nieścisłego, czy też jakiegokolwiek, pokazuje, że spokojnie możesz, słuchaj, rybo, odetchnąć, bo te całe sprawy wszystkie się tutaj mogą powyjaśnić. Kochani, tyle ode mnie. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za odsłuchanie karty. Przepraszam, że dzisiaj, a nie wczoraj. Kochani, dajcie znać oczywiście, jak te karty czujecie, zwłaszcza strzelec, <laughs> zwłaszcza strzelec. Może panienka niech się też wypowie, co to za wieża jest. No i moi drodzy, widzimy się w późniejszych godzinach, oczywiście na karcie, moi drodzy, nie na karcie, tylko na tygodnióweczce. Buziaki.